Moim i Państwa pierwszym gościem Krzysztof Meissner. Dziękujemy za dzisiejszy mecz.
E, My również przede wszystkim dziękujemy kibicom za piękny doping i jak zawsze oni nam dodają dużo energii.
Y, Mecz z wiceliderem. Wiedzieliśmy, że lekko nie będzie, ale momenty dobrej gry były.
No jasne, myślę, że wynik nie odzwierciedla meczu, bo myślę, że jak skończyłoby się minus 4, to wynik oddałby to, bo no były momenty dobre. Wiedzieliśmy, że przeciwnik jest no wiceliderem, walczy o Ligę Centralną, ale no my nie jesteśmy chłopcami do bicia, no miejsce w tabeli nie oddaje tego.
Y, Dokładnie, tym bardziej, że też y, graliście w niepełnym zestawieniu.
E, No tak, no niestety mamy trochę kontuzji plus y, jakiś tam wyjazd służbowy Dawida Grafa. No trzeba walczyć i łatać dziury tym, co jest.
Y, Gramy już we wtorek z Wolsztyniakiem, y, przedostatni mecz sezonu.
No dla nas tylko liczą się trzy punkty i nieważne z kim gramy, zawsze gramy o trzy punkty, a tym bardziej, że to kolejny zespół z Wielkopolski i chcemy pokazać, że to my jesteśmy lepsi.
Dzięki bardzo za dzisiaj i do zobaczenia we wtorek.
E, Również zapraszam wszystkich we- na wtorkowy mecz.
A z drużyny gości dzisiaj do mikrofonu wywołany Maciej Stańko, witam serdecznie.
Witam, witam.
Yy, powiedz Macieju, co było kluczem do zwycięstwa w dzisiejszym spotkaniu?
No, zdecy- zdecydowanie nasza obrona. Zagraliśmy mocno w obronie i przyczyniło to do wygrania mecz z dziewięcioma bramkami.
E, powiedz mi, czy wyjazdy do takich drużyn jak Kościan właśnie, czy one bardziej motywują, czy właśnie poszukujecie dodatkowej motywacji?
Nie, nie patrzymy na to. Jedziemy na każdy mecz tak samo zmotywowani i gramy zawsze do końca, bo przed nami jest jeden cel, awans do Ligi Centralnej.
E, w dzisiejszym meczu dużo piłek odbitych przez ciebie w bloku, jedna również głową.
No, przy moich warunkach fizycznych, no to zdarza się to dość często. <laughs>
Przed wami ostatnie dwa mecze, w tym właśnie mecz sezonu, czyli na zakończenie kąty.
No tak, no osobiście nie mogę już się na ten mecz doczekać i trenujemy ciężko, żeby być przygotowani na 100% na ten mecz.
A razem ze mną już trener zespołu gospodarzy, pan Kamil Hanuszczak, witam.
Witam serdecznie.
E, trenerze, dużo nie zabrakło, żeby nawo- nawiązać skuteczną e, walkę z wiceliderem dzisiaj.
Zabrakło ośmiu bramek, z tego co pamiętam, wynik e, był ośmiobramkowy na naszą niekorzyść. Czy zabrakło niewiele? E, myślę, że trochę doświadczenia takiego e, boiskowego, mm, świeżego doświadczenia boiskowego, no i sił. E, To było ewidentnie widać e, już w drugiej połowie, że brakło nam sił, mieliśmy krótką ławkę i to spowodowało, że ciężko już było nawiązać tą e, równorzędną e, walkę, a, a zespół z Legnicy no, ma tak naprawdę 16-osobowy zespół, który każdy kto wchodzi, to tworzy tą, tą jakość na boisku.
E, U mnie chłopaki zagrali bardzo ambitnie, jestem bardzo zadowolony z tego, w jaki sposób wyszliśmy na boisko, bo każdy, kto wychodził, to dawał z siebie 110%. No i druga sprawa, że cieszę się, że mogliśmy mm, dać minuty młodym zawodnikom. Tutaj mówię o, o Jacku Idziaku i o Adamie Kaniewskim, którzy moim zdaniem zagrali naprawdę fajne zawody. E, mimo tych minut niewielu, to uważam, że każda, każda minuta będzie procentowała na, na ich korzyść. Jeżeli będziemy mogli z nich skorzystać w następnym sezonie, to będę naprawdę bardzo zadowolony.
E, Czy uważa trener, że gdybyśmy zagrali dzisiaj e, w pełnym zestawieniu, to byłaby szansa na nawiązanie skutecznej walki z wiceliderem?
Ciężko powiedzieć, ja nie chciałbym gdybać. E, Jak będziemy w pełnym zestawieniu i spotkamy się z Legnicą, to wtedy odpowiem. E, Bardzo chciałbym zagrać, bo uważam, że Legnica gra bardzo fajną piłkę ręczną, taką szczególnie dla nas do tego, żeby podnosić swoje umiejętności, więc jeżeli nadarzy się taka okazja, to bardzo chętnie chciałbym e, przystąpić do takiego meczu w pełnym zestawieniu.
E, Napięty ten grafik na sam koniec e, sezonu, bo już e, we wtorek e, Wolsztyniak.
Tak, natomiast my jesteśmy przygotowani do tego sezonu e, całego i to, że jest napięty grafik, no to, to świadczy tylko o tym, że, że jesteśmy w stanie te mecze zagrać e, i tak naprawdę wtorkowy mecz rozegramy bez żadnego treningu, ale uważam, że to będzie dobry prognostyk dla nas, e, żeby ten mecz wygrać. De facto e, Wolsztyniak e, jest ciężkim przeciwnikiem, to widać po tym, ile zdobyczy punktowych mają w, e, w swoim dorobku. Mm, troszkę mniej od nas, dlatego uważam, że to będzie bardzo ciężki mecz dla nas, ale wierzę w to, że, że na pewno wygramy.
E, Prośba o pytanie ze strony trybun. E, Jak groźna kontuzja Nowaka? Czy zobaczymy go jeszcze w tym sezonie na parkiecie?
Nie, w tym sezonie absolutnie e, Mateusz nie, nie wystąpi w naszym zespole. E, We wtorek ma operację. E, Nie chciałbym mówić o szczegółach, to jest jego prywatna sprawa. E, Jeżeli będzie taka potrzeba, to na pewno jakieś oświadczenie wydamy. Natomiast e, trzymamy kciuki za, za, tę, za tą operację i mam nadzieję, że jak najszybciej do nas wróci.
Razem ze mną już trener zespołu gości, pan Góreczny Tomasz, witam.
Dzień dobry.
Y, Trenerze, gratulujemy zwycięstwa, gratulujemy Pogoni za zdobyczami punktowymi i y, gratulujemy cały czas utrzymania w walce o Ligę Centralną.
No tak, to jest nasz cel od sierpnia zeszłego roku na ten sezon, aby z powrotem wrócić do Ligi Centralnej. Sami sobie trochę narobiliśmy kłopotów, y, doznając trzech porażek, ale wszystko w naszych rękach. Dwa, teraz już y, dwie kolejki do końca, jeśli je wygramy, no to będziemy grać w turnieju barażowym.
Y, Co było kluczem do zwycięstwa w dzisiejszym spotkaniu?
No, co było kluczem? No myślę, że naszym kluczem w ogóle w tym sezonie jest y, mocna obrona. Mocna obrona, bramka, z tego ciągniemy kontry. W ataku też mamy kilku chłopaków, co potrafią rozwiązać sytuację. Początek nam się trochę nie ułożył, Kościan postawił bardzo y, mocne warunki. Z, zmiana w bramce, wszedł Łukasz Mazur, odbił trzy piłki, odjechaliśmy i myślę, że od tego momentu, to była gdzieś tam 20 minuta, już mieliśmy mecz pod kontrolą.
Dokładnie, przez cały, całą drugą połowę nie pozwoliliście się zbliżyć tęczy na mniej niż y, cztery bramki do siebie.
Tak jak trener wspominał, dwie kolejki do końca, w tym chyba ten najważniejszy mecz sezonu.
Tak, najważniejszy mecz sezonu. Jeszcze mamy u siebie w Olszyniach, też nie możemy o tym zapominać. A później za, za dwa tygodnie mecz w Kątach i no tam pójdziemy na noże, no po prostu to mecz o wszystko.
Mecz o wszystko, życzymy dobrego meczu, o wszystko, zdrowia i dziękujemy za dzisiaj i do zobaczenia.
Ja też bardzo dziękuję i chciałem też powiedzieć, że bardzo fajną macie publiczność, ale przyjemnie tutaj było do Was przyjechać.
Przyjemnie jest gościć takich gości. Dziękujemy bardzo.
Dzięki.